Hej kochani, dzisiaj przychodzę do Was z filmem o drogeryjnych matowych pomadkach i zdecydowałam się na nakręcenie tego filmu, dlatego że mój film o podróbach z AliExpress Kylie Jenner cieszył się bardzo dużym powodzeniem, co z jednej strony mnie cieszyło, a z drugiej troszkę zmartwiło, dlatego że uważam, że nie są to produkty, z których powinniśmy korzystać. Z bardzo wielu względów. Zacznijmy od tego, że jest to produkt skradziony, pomysł skradziony. Ponadto naprawdę nie wiemy, co w tych pomadkach jest, a może być w nich wszystko, łącznie z substancjami trującymi. No a po trzecie, naprawdę u nas na naszym rodzimym rynku jest bardzo wiele równie dobrych jak i te pomadki od Kylie produktów. Tyle tego mam dla Was, więc dajcie się przekonać, że naprawdę nie trzeba kupować podrób. Tutaj też mam kilka zamienników dla tych pomadek od Kylie, ale nie tylko. Po prostu chciałabym Wam pokazać moje ulubione matowe pomadki drogeryjne, dlatego bardzo zapraszam Was do oglądania. I byłabym zapomniała, na końcu będą też dwa buble, więc koniecznie, koniecznie oglądajcie. Powiem Wam szczerze, że jestem trochę przerażona przed tymi swatchami, bo ostatnio jak robiłam dla Was filmik o tych pomadkach z AliExpress, prawie odpadły mi usta, a tam tych pomadek było zdaje się 5 albo 6. Tutaj mam ich chyba z 156, także trzymajcie za mnie kciuki. I słuchajcie, zacznę od pomadek, które bardzo, ale to bardzo kolorami przypominają te pomadki, które Was tak bardzo interesują od Kylie. I to są pomadki matowe z Colourpop, które są dostępne u nas w Polsce w jednym sklepie internetowym i to jest sklep House of Beauty. To w Stanach są bardzo tanie produkty, u nas są nieco droższe, dlatego że na tej stronie kosztują jedna taka pomadka zdaje się 40 zł, ale ja kupiłam zestaw 5 pomadek i on kosztował 140 zł, czyli to de facto jest za jedną taką małą pomadkę 28 zł i wtedy ta cena robi się już naprawdę przyjemna. A mamy tutaj, słuchajcie, trzy nudziaki, różowy jeden i dwa takie bardziej brązowawe i jeden taki bardzo intensywny fioletowo-różowy i bardzo piękna czerwień wpadająca delikatnie w kolor pomarańczowy. I właśnie ja na ustach mam pomadkę Clueless, która wszędzie w internecie jest podawana jako zamiennik dla Candy K od Kylie i faktycznie przyglądałam się zdjęciom, jest to bardzo podobny kolor, tyle że dostępny u nas i dużo tańszy. Naprawdę rewelacyjna jest pigmentacja tego, pięknie się te pomadki trzymają na ustach, praktycznie w ogóle ich nie czuć, więc to jest rewelacja. I to jest, słuchajcie, kolejna z tego zestawu szminka. Jak widzicie, jest taka dosyć ciemna, brązowa, raczej powiedziałabym, że na wieczór, chociaż odważnych jak najbardziej zachęcam do noszenia takich kolorów na co dzień. Ja takie do pracy noszę i jakoś wszyscy żyją, nikt nie umarł. Także można. I kolejny w tym zestawie jest kolor Beeper. I on wygląda w ten sposób, mam go na ustach i to ma być zamiennik dla słynnej Dolce K. I znowu przyglądałam się zdjęciom, faktycznie bardzo, bardzo podobny, jeśli nie identyczny kolor. Także mówię, w tym zestawie znajdziecie co najmniej dwa kolory, które są identyczne jak kolory od Kylie, plus trzy, które po prostu są przepiękne i przydadzą się każdemu. I kolejne rewelacyjne tanie pomadki, które są dostępne u nas w Polsce, to oczywiście są słynne pomadki od Golden Rose. Ja mam trzy kolory z tych pomadek i jestem nimi tak jak i cała Polska zachwycona, dlatego nie będę się za bardzo rozwodzić. Powiem tylko, że mają fantastyczną konsystencję, bardzo łatwo i przyjemnie się je nakłada. Mają fenomenalny pędzelek, który naprawdę bardzo pomaga nam w nałożeniu tego produktu na usta. Fajnie się trzymają, a dodatkowo mają bardzo przystępną cenę. I te kolory, które ja mam, to jest 03, to jest ten, który mam na ustach. Mam też kolor 01, taki piękny na lato nudziak, wpadający w taki łososiowo-brzoskwiniowy kolor. I 04, najciemniejszy w tym zestawieniu, też przepiękny, również teraz jesienią. Także na pewno z tanich pomadek te golden rose'owe Wam bardzo, bardzo polecam. I kolejny rewelacyjny, matowy, tani produkt, o którym bardzo chciałabym w tym filmie wspomnieć, to znowu jest Golden Rose, ale tym razem jest to kredka i to jest matowa kredka, taka grubaśna. Mam ją też teraz na ustach, to jest kolor 13. I powiem Wam, że na co dzień ten produkt sprawdza się fenomenalnie, dlatego że nakłada się go bardzo szybko, nie wysusza ust, wręcz przeciwnie, on ma taką konsystencję bardzo kremowo-satynową, więc bardzo przyjemnie się to nakłada. Nie podkreśla suchych skórek, wręcz je zakrywa, więc to jest taki produkt na szybko, na co dzień, jak nie chcemy bardzo dużo czasu poświęcać na usta, Ale chcemy, żeby mimo wszystko fajnie wyglądały, to to sprawdza mi się rewelacyjnie i bardzo, bardzo lubię tego używać, także jeszcze chciałam tak na szybko o tym Wam wspomnieć. Oczywiście jest to Golden Rose, więc też jest to produkt tani, a dobry. Kolejne dwa świetne produkty zostały stworzone przez markę NYX i to jest ich matowa pomadka z tej serii Lingerie. Mam ją na ustach, to jest kolor 08 i te matowe, które już od dawna są u nich w ofercie pomadki, to jest seria Soft Matte Lip Cream. Obydwie są obłędne. Te lubię ze względu na to, że ma też bardzo wygodny pędzelek, ten taki płaski, którym bardzo precyzyjnie można usta wyrysować. Konsystencja jest po prostu jak niebo. <laughs> Jest jak masełko, bardzo aksamitna, bardzo przyjemna. To akurat jest kolor Stockholm 02. I też jest takie bardzo masełkowate, bardzo delikatne, choć ten, mam wrażenie, daje troszkę bardziej naturalny efekt niż ten. Ale obydwa są naprawdę świetne, mają też świetną cenę. I mój ostatni matowy, tani ulubieniec to jest Bourjois, czyli słynna seria Rouge Edition Velvet. Bardzo dobry produkt, aczkolwiek mam wrażenie, że jednak wykończenie jest bardziej, tak jak jest tutaj zresztą napisane, aksamitne, satynowe niż matowe. Także jest to coś pomiędzy. Nie jest to taki mat jak tych produktów, które pokazałam Wam poprzednio, czyli Golden Rose, NYX, Colourpop. To jest coś pomiędzy, ale jest naprawdę też przepiękny kolor, przepiękna pigmentacja. Ja mam swój w kolorze 02. Bardzo lubię na lato szczególnie ten kolor nakładać. Bardzo fajny produkt, troszkę droższy niż co po niektóre tutaj, także też warto go na wyprzedażach kupować. Ale tak jak mówię, u mnie sprawdził się rewelacyjnie. I przechodzimy do bubelków. Pierwszy bubelek już jest na moich ustach. To jest Maybelline Vivid Matte Liquid. I słuchajcie, to, że to jest bubel, to wcale nie chodzi o to, że to jest produkt zły. Chodzi tylko o to, że nie spełnia swoich obietnic, a mianowicie w żadnym, ale to absolutnie w żadnym momencie nie zastyga na mat. Jest to kolor piękny, pigmentacja piękna. A propos kolor mój, to jest 40, Berry Boost. Fajny produkt, naprawdę bardzo fajna rzecz. Na pewno jeszcze będę w innych kolorach ten błyszczyk kupować, Ale na Boga nie jest to mat, obok matu to nie leżało, nie stało, nie robiło absolutnie niczego. Dlatego, że jest to po prostu bardzo ładny błyszczyk o bardzo pięknej pigmentacji, ale nie jest to matowa pomadka, więc ten napis mat stąd powinien być wyrzucony, przekreślony. Nie. Jeżeli chcecie matu, nie kupujcie tego. Jeżeli chcecie taki efekt, jak mam teraz na ustach, jak najbardziej polecam. Trwałość tego jest bardzo fajna. I ostatnia matowa pomadka to już jest bubel 100%. Nie ma w nim absolutnie niczego dobrego i to jest to cudeńko z L'Oreala. Ja miałam nieprzyjemność kupić sobie to na lotnisku, gdzieś za granicą, już nie pamiętam, chyba w Niemczech. U nas tego jeszcze nie widziałam, ale pewnie jest to tylko kwestia czasu, zanim się to u nas również pojawi. I to jest, słuchajcie... Kręć blondynko. I to jest takie coś, taka gąbeczka. I nawet nie chce mi się, nie mam ochoty tego na usta nakładać, żeby Wam pokazać. To jest niefajne. Nakłada się tym bardzo trudno, nieprecyzyjnie, mało tego produktu wychodzi, więc zanim ja tutaj sobie pomaziam, to już po prostu minął dzień i już mogę kłaść się spać. Nie, jeżeli to się pojawi w Polsce, nie kupujcie tego, broń Boże, to się nazywa... Nazywa się to, nawet nie ma nazwy. Wiedzieli, że to będzie beznadziejne, więc nawet tego nie nazwali. W każdym razie to nie działa i nie wydawajcie na to swoich pieniędzy. Przestrzegam. Przestrzegam. I to już były wszystkie moje ulubione, tanie, matowe pomadki. Boże, ile tych słów jest. Idę reanimować moje usta, bo chyba już zemdlały i umarły po drodze. <laughs> Naprawdę było tych kolorów strasznie dużo. Mam nadzieję, że trochę Wam pomogłam i że zamiast podróbek z AliExpress zastanowicie się nad tymi propozycjami, które ja Wam dzisiaj zaprezentowałam. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam Was bardzo serdecznie do siebie na Instagram i na Facebooka. Tam sporo się dzieje, także jeżeli chcecie być ze mną na bieżąco, to koniecznie tam wpadajcie. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa!